Cześć, mam na imię Zuzia i witam Was w moim pierwszym tutorialu na YouTubie. Moimi największymi pasjami są chemia i makijaż, stąd nazwa kanału MetyloEtylo Makeup. Chciałabym Wam dzisiaj pokazać, jak zrobić piękny, rozświetlony, wiosenny makijaż. Jeżeli Was to interesuje, to zapraszam do oglądania dalej. Tak jak widzicie, mam już nałożoną bazę. Jest ona lekka, praktycznie niezauważalna, nadal przebijają mi jakieś niedoskonałości, ale dokładnie o to chodzi, ponieważ właśnie z tym kojarzy mi się taki lekki wiosenny makijaż. Także teraz przejdziemy do makijażu oczu. Użyję do tego celu paletki Sultry z Anastazji i zaczniemy od nałożenia matowego beżowego cienia pod łuki brwiowe. Na powiekach mam tylko właściwie resztki korektora. Będziemy opierać się głównie na cieniu w odcieniu Bloom. To jest taki brzoskwiniowo-różowy kolor, który będzie zarówno pasował do zielonej, jak i niebieskiej tęczówki. Maczamy pędzel i nakładamy go w samo załamanie. Na razie w samo załamanie. I rozcieramy. W sumie nie tylko w załamanie. Szła mi cała powieka, ale dokładnie o to mi chodziło. Dokładam cienia. W sumie mogłam od razu powiedzieć, żeby położyć ten cień na całą powiekę. Ale tak z drugiej strony chcę, żeby największa koncentracja pigmentu była właśnie w tym miejscu i w zewnętrznym kąciku, którym się zaraz zajmiemy. Jeżeli kogoś interesuje, co mam na twarzy jako bazę, to wszystko znajdziecie w opisie filmu. A teraz chciałabym przejść do dolnej powieki i w tym celu użyję tego samego pędzelka, ale spłaszczę go w dłoniach, żeby był bardziej precyzyjny. Z tego co wiem, dużo osób, nawet ja, mamy czasem problem z wyznaczeniem, jak powinna iść dolna powieka. Wiecie, żeby ten cień, w sumie na górze, jak łączy się z tą dolną, nie wyszedł za bardzo w dół i nie obciążał nam tego oka, nie sprawiał, żeby wyglądało smutno, ciężko. Dlatego moim trikiem jest właśnie spłaszczenie tego pędzelka i wyznaczenie sobie linii, która jest przedłużeniem tutaj kątu naszej dolnej powieki. I tak naprawdę to przedłużenie blendowania górnej powieki powinno nam się łączyć z tą linią. I to nam pięknie wyznaczy kształt, którego powinniśmy się trzymać. Jak już jestem przy tej dolnej, to ją dokończę. Teraz już nie spłaszczonym, bo nie chcę sobie wyznaczyć linii, tylko chcę ją dokończyć po prostu.
Właściwie z tą dolną powieką możecie wyjechać aż do miejsca, gdzie ta dolna powieka załamuje Wam się i przechodzi w policzek. Teraz dopracowuję zewnętrzny kącik i załamanie. Wyciągam przy okazji <clears throat> tą górę, żeby się połączyła z tym, co wcześniej narysowałam. Nadal pracujemy jednym pędzlem, jednym cieniem. To będzie bardzo, bardzo prosty makijaż, ale efektowny. Wracamy znowu do beżowego cienia i przytłumiamy końce blendowania, żeby nie były tak intensywne, bo tak jak mówiłam, intensywność ma się gromadzić głównie w załamaniu i w kąciku. No i wygląda to całkiem nieźle. Jeszcze dołożę tego różowo-brzoskwiniowego cienia. Co, to by było na tyle o ten różowy cień. Teraz jeszcze takim brudnym pędzelkiem, którego używaliśmy wcześniej, przejeżdżamy sobie w tych miejscach, gdzie ten cień nam się nie nałożył, żeby sobie tak wyrównać powiekę, ale nadal największa intensywność jest właśnie w tych miejscach. Jeszcze dołożę, a co? Teraz przejdziemy do rozświetlania wewnętrznego kącika oka. Użyję do tego celu rozświetlacza z Ecocery w odcieniu Aruba. Aruba. W odcieniu Aruba. A, bardzo go lubię, będziemy go też używać do rozświetlania całej twarzy. Nakładam go tutaj wewnętrzny kącik pacynką. Ja tak lubię, oczywiście możecie nałożyć też palcem, co kto lubi. Po prostu dla mnie to jest najbardziej precyzyjne, bo palce mi zasłaniają i potem nie widzę, co się dzieje. Teraz przejdziemy do głównego punktu programu, którym będzie kolorowy eyeliner. To jest eyeliner z Rimmela Wonder Swipe w odcieniu Crave Me. Wybrałam niebieski kolor, ponieważ on z kolei idealnie podkreśli brązową tęczówkę oka. I dzięki temu ten makijaż będzie idealny dla każdej tęczówki. No i jest pięknie. Jeszcze oczywiście tylko rzęsy, ale tym zajmiemy się potem, jak dokończę drugie oko. Ok, skoro mamy już skończone drugie oko, to teraz przejdziemy do makijażu twarzy. Zacznę oczywiście od bronzera. Użyję bronzera Beach Cruiser z Wibo. Generalnie chodzi mi o to, żeby bronzer, którego chciałabym, żebyśmy użyli w tym makijażu, powinien być ciepły, taki, żeby odświeżał właśnie naszą skórę na wiosnę. Biorę sobie taki ścięty pędzel i Lecę po policzku, tak jakby omiatając go od zewnętrznej strony do wewnętrznej. I dopiero potem, gdy już się z tym rozprawię, to go rozcieram kolistymi ruchami, żeby nie był taki tylko skoncentrowany w jednym miejscu. Piękny, świeżutki, wykonturowany policzek. Trochę po linii żuchwy i ciupkę na nos. Ja osobiście jakoś bardzo nie konturuję nosa, bardziej go tak ocieplam, bo często to on się pierwszy opala, jak już opalamy twarz. Czoło konturuję stemplującymi ruchami wzdłuż linii włosów i rozcieram. Mi nie przeszkadza, jak bronzer jest nawet na całym czole. To tak fajnie odświeża, daje efekt skóry muśniętej słońcem. Fajne, takie flawless. Polecam. Kiedy konturowanie już mamy skończone, przechodzimy do różu. Ja uwielbiam brzoskwiniowe róże, więc użyję różu z L'Oreala Life's a Peach. Też używam takiego ściętego pędzla. W sumie ma praktycznie taki sam kształt jak ten do bronzera. I nakładam go tutaj zaraz właściwie pod jakby tutaj jest linia wyznaczona przez tęczówkę. Ja ją nakładam tak obok i łączę z bronzerem. Przynajmniej się staram to połączyć z bronzerem. Rozcieram trochę pędzlem od pudru. Ok, i teraz kiedy już jesteśmy zaróżowione, wybrązowione, to czas na rozświetlacz. I użyję tego samego rozświetlacza z Ecocery. Strasznie lubię ten jego blask, bo jest coś w nim pomiędzy takim chłodnym różem, a ciepłym złotem. Myślałam, że będzie taki typowo różowo-chłodny, ale jest super. Teraz biorę sobie taki zdecydowanie mniejszy pędzel niż poprzedni i posłuży mi do rozświetlania takich strategicznych miejsc, głównie na nosie. Ja przejeżdżam po całym i na łuku Kupidyna. Teraz przejdziemy do brwi i do brwi użyję kredki z Golden Rose oraz dwóch żeli do brwi. Wypełnię jedynie te miejsca, w których brakuje mi włosków. Generalnie chciałabym nadać tym brwiom jak najbardziej naturalny kształt. Żeby po prostu wyglądały jak moje własne, a nie jak takie dorysowane.
Ok, kiedy brwi są już wypełnione, przechodzimy do żelu. Najpierw użyję takiego żelu, który ma za zadanie pogrubić nam włoski i sprawić, że będą większe objętościowo. I będzie to żel z Eveline. Teraz, kiedy pierwsza warstwa naszego żelu już wyschła, dokładamy kolejną warstwę i jest to żel z Lovely, który ma bardziej właściwości nabłyszczające niż pogrubiające. Ok, brwi już mamy skończone. Teraz coś dodatkowego, co kto lubi. Ja jeszcze chciałabym sobie rozświetlić przestrzeń pod łukiem brwiowym i używam do tego takiego chudego pędzla. Pamiętajcie, że jeżeli rozświetlacie łuk brwiowy, to dobrze jest przejechać rozświetlaczem również tutaj po skroni, po boku twarzy. Wtedy to nadaje taką... Wtedy to się składa w całość po prostu. Teraz przechodzimy do rzęs. I ja używam czegoś w stylu bazy pod tusz do rzęs i to jest taka odżywka z Eveline. Nie zauważyłam, żeby ona dawała jakiś efekt pogrubienia, czy że te rzęsy stają się, nie wiem, szybciej rosną, czy coś takiego. Ale na pewno, kiedy potem zmywam makijaż, to mniej tych rzęs mi wypada przy zmywaniu makijażu. Mam wrażenie, że po prostu ten tusz mniej oddziałuje na rzęsy. I to jest fajne. Także nakładam go, ale tylko na górne. I na takie przybielone rzęsy nakładam tusz z Lovely Pump Up w kolorze niebieskim, ale oczywiście możecie wybrać czarny, jeżeli Wam bardziej pasuje. Ja uważam, że niebieski po prostu jeszcze bardziej wydobędzie tą niebieską kreskę. Nie nałożyłam tej odżywki na dolne rzęsy, ponieważ uważam, że czasem dolne rzęsy zbyt mocno pogrubione są dość przytłaczające. A ja tego nie chciałam. Nakładam kolejną warstwę tego samego tuszu. I kiedy rzęsy są już gotowe, przechodzimy do ostatniego punktu programu, czyli do ust. I do ust użyję mojej ulubionej mieszanki, która uważam, że wygląda przepięknie, świeżo i pasuje właściwie do każdej pory roku. I będą to konturówka i matowa pomadka z Eveline. One były razem w zestawie 02, o ile dobrze pamiętam, Milky Chocolate. Konturówką obrysowuję usta. Teraz po obrysowaniu ust nakładam tą matową pomadkę.
Nałożyłam ją możliwie najcieńszą warstwą. I teraz poczekam, aż zastygnie. Kiedy pomadka już zastygła, nakładam błyszczyk również z Eveline. On był kiedyś przeźroczysty, ale już nie jest. <laughs> Nakładam go na środek ust. A wiecie co, w sumie nałożę na całość. A co? I tak prezentuje się skończony wiosenny makijaż. Rozświetlony, pasujący do każdej tęczówki oka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie kciuki w górę, subskrybujcie kanał, bo będzie więcej ciekawych tutoriali. Do zobaczenia!